I na początek chciałabym rozpocząć od krótkiej historii związanej z wypaleniem zawodowym. Jeżeli chodzi o zjawisko wypalenia zawodowego, to po raz pierwszy zaobserwowano je na świecie w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. W Polsce nieco później, około dwudziestu lat później, czyli w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Jeżeli chodzi o pierwszych prekursorów wypalenia zawodowego, to jest to Freudenberg oraz Maslach. I jeżeli chodzi o pierwsze takie rozważania, także o badania, no to były one dokonywane na grupie wolontariuszy oraz na grupie psychiatrów, czyli takich zawodów uznawanych za ściśle związane z taką komunikacją pomiędzy osobą wykonującą zawód a wymagającą tutaj kontaktów międzyludzkich. Zaś jeżeli chodzi o samą Maslach, to ona tutaj uwzględniała swoje badania i określała, że badania są prowadzone na grupie osób w zawodach uznawanych za stresujące i były to takie grupy jak lekarze, pielęgniarki oraz terapeuci. Jeżeli chodzi o krótką definicję pojęcia, to tutaj oczywiście też osoby, o których wcześniej wspomniałam, skonstruowały takie definicje. Pochodzi ta definicja od angielskiego burnout i jeżeli chodzi o samego Freudenberga, to uznawał on wypalenie zawodowe za stan wyczerpania fizycznego, psychicznego i duchowego, a jeżeli chodzi o Christinę Maslach, to uznawała ona to za psychologiczny zespół wyczerpania emocjonalnego, depersonalizacji oraz obniżonego poczucia dokonań osobistych, który może wystąpić u osób pracujących z innymi ludźmi. Chciałabym w tym miejscu również nadmienić, że jeżeli chodzi o samo wypalenie zawodowe, to termin ten jest ściśle związany ze zdrowiem psychicznym. I jeżeli chodzi tutaj o odniesienie do literatury, to udało mi się odnaleźć, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku stanowisko Światowej Organizacji Zdrowia na temat wypalenia zawodowego okazało się być jednoznaczne. Oznacza to, że uznawane jest ono za zjawisko, które jest coraz bardziej powszechne, dotyka coraz większej ilości osób, w szczególności osób pracujących w instytucjach publicznych, które spowodowane jest przewlekłym stresem. I z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zostało one wpisane do Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób jako I C D jedenaście. W związku z rozwojem tego zjawiska tworzone są różnego rodzaju programy profilaktyczne, które obejmują szczególną troską osoby dotknięte wypaleniem zawodowym. Jednak patrząc z tej perspektywy uważam, że pomoc ta jeszcze jest niedostateczna i że tutaj wszelkie grupy osób, które są narażone na zjawisko wypalenia, należałoby jeszcze bardziej wspomagać i tutaj udzielać tym osobom pomocy.
Jeżeli chodzi o teorię wypalenia zawodowego, no to obejmuje ona trzy obszary. Jest to emocjonalne wyczerpanie, które objawia się zniechęceniem do pracy, a także zmniejszeniem zainteresowania sprawami zawodowymi, depersonalizacją, która jest związana z obojętnością i dystansowaniem się do problemów innych ludzi, a także obniżone poczucie osobistych dokonań, które jest, którego oznaką jest utrata wiary we własne możliwości, a także uznaje się, że te osoby odczuwają poczucie braku kompetencji w związku z wykonywanym zawodem. W związku z wypaleniem zawodowym określane są również stopnie wypalenia. Jeżeli chodzi o pierwszy stopień, to jest to taki najmniej jeszcze krytyczny objaw, najmniej niepokojący, który umożliwia powrót do normalnego funkcjonowania. Należy przy tym zaznaczyć, że samodzielnie, bez pomocy osób trzecich. Jeżeli chodzi o stopień drugi, jest to stopień trudniejszy do opanowania, a także wymaga tutaj wdrożenia już racjonalnych działań i dużej regeneracji organizmu, która mogłaby pomóc to zjawisko minimalizować. I stopień trzeci, najbardziej alarmujący, jest to już w pełni rozwinięty kryzys, który uniemożliwia prawidłowe funkcjonowanie. W większości przypadków wymaga również pomocy specjalistów, psy, psychologów, psychoterapeutów, a także często skutkuje ze zmianą zawodu, który dotychczas był wykonywany. Tutaj pozwoliłam sobie na przedstawienie symptomów wypalenia zawodowego w postaci graficznej. Jeżeli chodzi tutaj o czynniki psychofizyczne i emocjonalne, no to tak jak już wcześniej wspomniałam, jest to przede wszystkim zniechęcenie do pracy, ale również zachowania pesymistyczne, lęk, bezsenność i napięcie psychofizyczne. W zakresie depersonalizacji obojętność i dystansowanie wobec problemów pojawiających się w pracy, powierzchowność w kontaktach z innymi, cynizm, a także obwinianie innych osób za swoje niepowodzenia w pracy. I trzeci aspekt, poczucie obniżenia własnych możliwości. Jest to rozczarowanie i poczucie klęski, a także obwinianie siebie za brak umiejętności zawodowych. No tutaj też oczywiście należy wspomnieć o tej kompetencji, która też w trakcie wykonywania niektórych zawodów jest bardzo ważna i ona warunkuje nasz sukces w pracy. Czynniki sprzyjające wypaleniu zawodowemu. Tutaj przedstawiłam, jakie stanowisko mają psychologowie. Chodzi o to, że najbardziej narażone są na zjawisko wypalenia zawodowego osoby, które posiadają pewne cechy indywidualne. Wymieniona została tutaj bierność, która objawia się brakiem zaangażowania i obojętnością, niska samoocena, czyli niedocenianie własnych możliwości, defensywność, czyli przyjmowanie takiej postawy obronnej i zależność, czyli bycie niesamodzielnym, korzystanie z pomocy innych osób. Wypalenie kogo dotyczy? Jak już wcześniej wspomniałam, no to tutaj najbardziej, najbardziej narażone były osoby pracujące w różnego rodzaju instytucjach, wymagające kontaktów z innymi ludźmi. Nie mówię, że jest to docelowo tylko grupa nauczycieli, ponieważ tutaj należałoby jeszcze uwzględnić grupę osób będących specjalistami, czyli pielęgniarki, lekarze, pracownicy korporacji, czyli tak naprawdę jest to dosyć szeroka grupa osób, której to wypalenie może, ale nie musi oczywiście dotyczyć. Jeżeli chodzi o etapy wypalenia zawodowego, to tutaj tylko pokrótce chciałabym zaznaczyć, że jest ich pięć. Pierwszy to jest miesiąc miodowy, czyli zauroczenie pracą w początkowej fazie, kiedy rozpoczynamy, przebudzenie, idealne wyobrażenie dotyczące efektów pracy, które jest nierealistyczne. Następnie okres szorstkości, kiedy pojawiają się pierwsze kłopoty w pracy, przede wszystkim w kontaktach z rówieśnikami. I kolejne wypalenie pełnoobjawowe, które już skutkuje stanami depresyjnymi, chęcią wycofania się i ucieczki z sytuacji powodujących tutaj jakieś, nazwijmy to, rozczarowania, a także kolejny z nich ostatni już okres odradzania się, czyli rekonwalescencji i leczenia ran, ale który jest możliwy, tak jak tutaj już wcześniej też zostało nadmienione, przy pomocy specjalistów, przy pomocy już jakichś programów profilaktycznych, czyli tutaj już trzeba wdrażać taką pomoc specja- specjalistyczną. Następnie tutaj myślę, że meritum tego, o czym chciałabym powiedzieć, czyli badania własne nad wypaleniem zawodowym. Jeżeli chodzi o grupę osób badanych, to jest to grupa nauczycieli przedmiotowych i nauczycieli wychowania fizycznego, którzy pracują w placówkach publicznych, oświatowych na terenie województwa zachodniopomorskiego. Celem badań jest przede wszystkim ocena wypalenia zawodowego nauczycieli wychowania fizycznego w oparciu o konkretne kryteria, porównanie dwóch grup badawczych nauczycieli wychowania fizycznego i nauczycieli przedmiotowych na podstawie określonych kryteriów i udowodnienie postawionych hipotez. Jeżeli chodzi o znaczenie badań, to tutaj uwzględniłam grupę nauczycieli, ponieważ jest to grupa narażona na szczególne warunki. Przeprowadzałam już z nauczycielami krótkie wywiady, z których można docie- dociekać, że przede wszystkim wypalenie zawodowe może być spowodowane obszerną podstawą programową. Tutaj przede wszystkim należałoby też nadmienić, że jest niedostateczna pomoc ze strony pracodawcy, czyli ze strony dyrektorów szkół, a także nadmierny hałas, utrudnione relacje z rodzicami uczniów, które uznawane są za dosyć trudne.
Jeżeli chodzi o materiał i metodę badań, to stanowi ona grupę około trzystu do pięciuset osób, nauczycieli wychowania fizycznego i nauczycieli przedmiotów, którzy są grupą kontrolną. Metodą badań są kwestionariusze i ankieta opracowania własnego, a także, jak już wcześniej wspomniałam, wywiady. Następnie wyniki zostaną poddane analizie statystycznej. Planuję, że badania, które rozpoczęłam w kwietniu bieżącego roku, zostaną zakończone z końcem września. Wówczas będę miała już tutaj jakieś pierwsze doniesienia na temat tego, czy nauczyciele są wypaleni, a także z czym dodatnio bądź ujemnie koreluje samo wypalenie zawodowe. W zakresie hipotez badawczych, które zostały postawione, to pierwsza hipoteza. W odniesieniu do kryterium wieku wyższy wskaźnik wypalenia zawodowego generują nauczyciele młodzi. Wypalenie zawodowe jest zależne od płci, środowiska pracy, rodzaju szkoły. Wskaźnik wypalenia zawodowego dodatnio koreluje ze wskaźnikiem uogólnionej własnej skuteczności, stresu, zadowolenia z pracy, co wynika z zastosowania właśnie tych kwestionariuszy. W odniesieniu do grup nauczycieli odnotowany jest wyższy wskaźnik wypalenia zawodowego dla nauczycieli W F. Jeżeli chodzi już o zakończenie, to chciałabym tylko y, krótko nadmienić, że zebrane przeze mnie informacje skłoniły mnie do następujących takich pierwszych roboczych wniosków, że wypalenie zawodowe przybrało na sile wśród nauczycieli wychowania fizycznego, prawdopodobnie szczególnie w związku z okresem minionej pandemii i teraz nauczycielom jest trudno wrócić do takiego racjonalnego i rzeczywistego wykonywania zawodu. Na wypalenie zawodowe narażone są często osoby młode, które dopiero rozpoczynają swoją ścieżkę zawodową. Osoby dotknięte wypaleniem zawodowym wciąż są zbyt mało wspierane przez instytucje, w których są zatrudnione, dlatego jedynym sposobem, by zmniejszyć ich odsetek, byłoby wdrożenie środków zapobiegających właśnie wypaleniu zawodowemu. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.